Witold Pilecki, herbu Leliwa, rotmistrz kawalerii Wojska Polskiego, współzałożyciel Tajnej Armii Polskiej, żołnierz Armii Krajowej, więzień i organizator ruchu oporu w Auschwitz. Poznajcie historię jednego z największych bohaterów w historii Polski. Urodził się w Ołońcu, mieście w północno-zachodniej Rosji. Pochodził z rodziny szlacheckiej, pieczętującej się herbem Leliwa. Jego dziadek brał udział w powstaniu styczniowym. Od 1910 roku Pileccy mieszkali w Wilnie, gdzie Witold uczył się w szkole handlowej. Już przed I wojną światową należał do zakazanego przez władze rosyjskie harcerstwa. Po wybuchu wojny i zajęciu Wilna przez Niemców w 1915 roku przeniósł się wraz z matką i rodzeństwem do majątku stryja w Hawryłkowie, gdzie po raz pierwszy zetknął się ze środowiskiem polskiej konspiracji politycznej. W 1918 roku jako harcerz brał udział w walkach polskiej samoobrony, wypierając Niemców z terenów Polski. W latach 1918-1921 służył w Wojsku Polskim. Brał udział w obronie Grodna, w Bitwie Warszawskiej, Bitwie Puszczy Rudnickiej i buncie Żeligowskiego. Dwukrotnie odznaczony został Krzyżem Walecznych. Po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej Pilecki wiódł spokojne życie. Awansował na stopień podporucznika rezerwy kawalerii, studiował na Wydziale Rolnym na Uniwersytecie Poznańskim, podjął studia na Uniwersytecie imienia Stefana Batorego jako nadzwyczajny słuchacz Wydziału Sztuk Pięknych. Malował, do dziś w kościele parafialnym w Krupie wiszą dwa obrazy jego pędzla. W 1931 roku wziął ślub. Sąsiadem Pileckich był Edward Śmigły-Rydz.
Andrzej Pilecki, syn rotmistrza Witolda Pileckiego, 16 styczeń 1932. Rodzice mi się trafili dobrze, naprawdę dobrali się. Jedno i drugie zasługuje na najwyższe oceny moje. Nie tylko moje. Ojciec to ze wszech stron uzdolniony, malarz, pisze wiersze, wszystko, czego się dotknie, to umie zrobić. Ojciec malował takie gdzieś około 2 metrów obrazy święte. I po prawej stronie była taka blue color Matka Boska karmiąca, no, z ładną piersią, także jako chłopak to się na to gapiłem cały czas. No, natomiast po lewej stronie była rodzina, robiona tak w brązach zrobiona, rodzina święta.
Przyszedł rok 1939 i sielanka niestety dobiegła końca. W sierpniu został zmobilizowany do służby w Wojsku Polskim.
Moment wybuchu wojny, znaczy mobilizacja, prawda? My jesteśmy w Ostrowi Mazowieckiej na wakacjach u babci w tym momencie. I na początku jeszcze sierpnia, czy tam, no tak, chyba tak było. Jak się dowiedzieliśmy, że taka, no, nie było komórek, nie było, że szybko, żeby się porozumieć i tak dalej. Wiemy, że ojciec pójdzie na pewno zaraz, gdzieś tam się z wojskiem zwiąże. No więc trzeba szybko się połączyć z ojcem. No i tak powoli dojechaliśmy tam. No, nie zastaliśmy ojca już. Już był w terenie, robił formowanie tej piechoty do kawalerii dywizyjnej, do 19 Pułku Piechoty, dywizji piechoty chyba, tak?
Po wybuchu II wojny światowej walczył w kampanii wrześniowej jako dowódca plutonu. To on dowodził ułanami, to jego oddziały dokonały konnej szarży na niemieckie czołgi, a nawet zniszczyły 7 z nich. Ostatnie walki jego oddział prowadził jako jednostka partyzancka. Pilecki rozwiązał swój pluton 17 października 1939 roku i przeszedł do konspiracji. 9 listopada 1939 roku powstała Tajna Armia Polska, organizacja konspiracyjna pod dowództwem majora Jana Włodarkiewicza. Pilecki został tam szefem sztabu, nadzorował i zakładał sieć tajnych skrytek na dokumenty, podziemną bibułę oraz broń palną. Jedną z nich założył nawet we własnym mieszkaniu. Zwerbował do organizacji szereg nowych członków. Na początku 1940 roku Gestapo aresztowało kilku członków Tajnej Armii Polskiej i wysłało ich do Auschwitz. Od tego momentu obóz ten stał się obiektem zainteresowania polskiego wywiadu. Przedstawiono propozycję, aby ktoś ze ścisłego kierownictwa przedostał się do niemieckiego obozu koncentracyjnego w celu skontaktowania się z uwięzionymi członkami organizacji oraz zebraniu odpowiednich informacji. Na obrady dotyczące wyznaczenia agentów do misji w Auschwitz rzuca światło polski historyk Adam Cyra. Twierdzi on, że w kierownictwie Tajnej Armii Polskiej doszło do konfliktu. Rotmistrz Pilecki stał się niewygodny dla majora Włodarkiewicza. Przedmiotem tarć miały być stosunki Tajnej Armii Polskiej z Armią Krajową. W trakcie narady u Grota Roweckiego to właśnie Włodarkiewicz miał zaproponować Pileckiego do wykonania tego zadania. Co ciekawe, Pilecki nie mógł zaplanować, co zrobią z nim Niemcy. 9 września 1940 roku dał się ująć w łapance na Żoliborzu Ale co się z nim stanie, pozostawało zagadką. To, że trafił do Auschwitz, to czysty przypadek.
We wrześniu 1940 roku zaczęły się terrorystyczne branki w Warszawie. W tym czasie był u mnie Witold. To była 8 rano. Przyszedł pan Jan Kiliański, mówiąc, że jesteśmy otoczeni. Poza placem Wilsona jeszcze stoją żandarmi, są budy, więc prawdopodobnie będą wygarniać, jak on to określił, ludzi, mężczyzn przede wszystkim oczywiście. Panie Witoldzie, jest skrytka, bardzo pewna, wypróbowana, tu w domu na dole. Proszę, idziemy. Nie było żadnej odpowiedzi. Po chwili jeszcze można iść Kozietulskiego, bo przecież oni nie obstawili tej ulicy. Na Alei Wojska się kończy, a to jest przecznica. Przejdziemy ogródkami. Wyjdzie pan z kotła. Bez odpowiedzi. I poszedł. Usłyszałam walenie kolbą w drzwi wejściowe mego mieszkania. Podeszłam do drzwi, otworzyłam. Stał żołnierz niemiecki w mundurze. Zapytał po niemiecku, czy są mężczyźni. Nie zdążyłam odpowiedzieć, bo zza moich pleców wyszedł Witold Pilecki. Oszołomiona, zupełnie nierozumiejąca sytuacji. On, który zawsze potrafił właśnie w odpowiednim momencie działać tak, jak należało, zgodnie z tą okolicznością, w jakiej się znalazł, tutaj zupełnie dla mnie niezrozumiale, no nawet nie usiłował się nigdzie schować, bo wyszedł, dosłownie wyszedł naprzeciwko. Żołnierz zresztą zaraz poszedł, także nie stał, nie czekał. Wyszedł, później przez okno spojrzałam.
Żandarm szedł pierwszy, pan Pilecki szedł za nim i mój ojciec jeszcze go pociągnął za marynarkę i pokazywał mu, żeby się wrócił, że jest, że może być ukryty, że mamy miejsce, żeby go ukryć. Nie, proszę pana, poszedł. No i prawda, no tutaj go na ten plac poszedł, dobrowolnie poszedł na ten plac. I potem go ich tam wszystkich przepędzili na plac Wilsona, no i wywieźli.
Żegnając się ze mną, szepnął: idź tam, gdzie wiesz, powiedz, rozkaz wykonany.
Przebywając w obozie, Pilecki pisał raporty, które rzucały światło dzienne na zbrodnie Niemców. Dziś owe raporty, wydane w postaci książki, można zakupić w większości księgarni.
Często było się świadkiem, jak któryś z kolegów dostawał z domu list, w którym go matka, ojciec bądź żona zaklinali na wszystko, by podpisał Volkslistę. Tyczyło się to początkowo przeważnie więźniów, takich, którzy mieli nazwisko o brzmieniu niemieckim lub matki nazwisko było niemieckie, czasem jakieś pokrewieństwo. Później władze coraz więcej robiły ułatwień, także ostatnio wcale nie potrzeba było żadnych brzmień niemieckich, ponad tę jedną chęć zamazania polskiego sumienia. Jakże często za to widziało się tam, w piekle, serdecznego chłopa, któremu brzmienie obce jego nazwiska nie przeszkadzało być godnym imienia Polaka, który z rozrzewnieniem mówił: tak, kocham matkę, żonę czy też ojca, lecz listy nie podpiszę. Zginę tu, wiem o tym. Żona pisze: kochany Jasiu, podpisz. Nie, niedoczekanie. Nikt kiedyś w przyszłości nie będzie mógł pluć moją polskość, choćby młoda, lecz twarda.
Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak wyglądała ucieczka z Auschwitz, zapraszam na drugą część filmu, która ukaże się już jutro na tym kanale. Ustawcie przypomnienie na 15 i zobaczcie koniecznie. Dowiecie się poza tym więcej nieznanych faktów o tym niezwykłym człowieku.